Kwarantanna. Uniwersytet zamknięty, sklepy zamknięte, kawiarnie zamknięte, wszystko zamknięte. Co robić? Niektórzy reagują na to spokojnie i siedzą w domu, a niektórzy zaczynają biec do sklepu za papierem toaletowym. I tylko od nas zależy, do jakich z tych grup się dołączać. Żeby trochę rozluźnić się w takiej sytuacji, postanowiłam zrobić dla Was filmik o tym, jak efektywnie uczyć się online. I dzielę się tu wyłącznie swoim doświadczeniem i myślami, więc proszę to przyjmować jako rozrywka i materiał do przemyślenia. Ten filmik będzie składał się z dwóch części. W pierwszej części będę mówić właśnie, dlaczego trzeba korzystać z tego czasu, który mamy teraz i jak go skorzystać, a w drugiej części powiem, jak efektywnie uczyć się online moim zdaniem. Dobra, teraz już możemy zaczynać chyba, tak? Tak. Każdy z nas kojarzy takiego szalonego geniusza Billa Gatesa i właśnie on ma takie przyzwyczajenie raz na jakiś czas, na tydzień, zamykać się w domu w górach i myśleć. Obok niego mogą być tylko notes, długopis, ewentualnie laptop i telefon pod warunkiem wyłączenia internetu. A teraz wyobraźcie sobie, nie ma zasięgu, nie ma sklepów, nie ma nikogo obok. Ty i twoje myśli. W jakimś stopniu przypomina kwarantannę, nie? Tylko my jesteśmy w bardziej komfortowych warunkach. Jesteśmy w swoich domach, w mieszkaniach, mamy obok sklepy, mamy obok człowieka, ewentualnie zwierzaka. I my możemy na, tak naprawdę zajmować się tylko czym tylko chcemy, tak? Możemy uczyć się online, możemy spać przez te wszystkie dni wolne, możemy tańczyć, możemy wszystko robić, co chcemy. Ale jeśli trochę dostosować ten pomysł Billa Gatesa do naszych realiów i nie na tydzień, nawet nie na dzień, tylko na kilka godzin wyłączyć internet, wyłączyć telefon i po prostu przez kilka godzin tak myśleć i zapisywać wszystko, wszystkie nasze myśli, jakieś plany na przyszłość. Spróbowałam tak zrobić, naprawdę, i to mi naprawdę pomogło. Znalazłam, co jest najważniejsze teraz i na czym chcę się skupić z tego najważniejszego. Bo trzeba przyznać, że w normalnym życiu ciężko nawet znaleźć, nie wiem, wolną chwilę, bo cały czas studia, cały czas praca, rozpraszające dźwięki z telefonu, więc teraz naprawdę jest najlepszy mom- moment, żeby pomyśleć o swoich priorytetach. I do tego jeszcze wrócę, no ale troszeczkę później. Więc nie wiem, wszechświat czy Bóg, ktoś zdecydował, żeby wszyscy byliśmy w domu, po prostu mieliśmy takie mini wakacje i trzeba z tego korzystać. Żyjemy w szybko zmieniającym się świecie, do którego trzeba po prostu się dostosować. Przykładem nawet może posłużyć to, że jeszcze dwa tygodnie temu spokojnie chodziliśmy na zajęcia, na uniwersytet, na uczelnię, a teraz już wszystkie wykłady, konwersatoria mamy online. O czym to świadczy? Może właśnie tu powstaje pytanie, że Za kilka lat może właśnie w taki sposób wyglądać nasza edukacja. Więc myślę, że warto nauczyć się funkcjonować w takim trybie online. Po przeczytaniu różnych materiałów na temat, jak produktywnie, jak efektywnie uczyć się online, doszłam do kilku punktów, które były we wszystkich tych artykułów, artykułach. Po pierwsze, koncentrować się na jednym zadaniu. Teraz jest bardzo popularne to takie słowo multitasker. I wszyscy to piszą w C V, tylko w rzeczywistości to tak nie działa, bo jeśli mamy do wykonania dwa lub więcej zadania, to nasza koncentracja dzieli się na dwa. To zwiększa um, ryzyko pomyłek i prędkość jest o wiele mniejsza. Więc jeśli chcemy coś zrobić dobrze i szybko, to trzeba koncentrować się tylko na jednym zadaniu. Na przykład chcemy napisać esej, piszemy tylko esej, wyłączamy muzykę, wyłączamy wszystko, wyłączamy wszystko, co może rozpraszać i koncentrujemy się na tym. Większość z nas już zna tą metodę Pomodoro, dwadzieścia pięć minut pracy, pięć minut odpoczynku. I oczywiście to pomaga przy koncentracji, przy motywacji, przy, żeby kontrolować poczucie y, czasu. Chciałabym tu bardziej zaznaczyć to, że musimy dawać odpoczynek oczu od komputera. To taki mały drobiazg, o którym zawsze zapominamy, ale to jest niezbędna zasada, to jest podstawa nauki online. Trzeci punkt to priorytety. Jak już wspomniałam wcześniej, ta metoda Billa Gatesa mi pomogła. Wtedy można się skupić tylko na tym, co jest najważniejsze teraz i jakby z tym pracować. Nie wiem, jeśli dla Was jest teraz priorytetem nauczyć się gotować w końcu, nie wiem, czy coś w tym stylu, to na YouTube istnieje po prostu milion blogów o tym, jak nauczyć się gotować. Tylko trzeba naprawdę poszukać takich dobrych, jakościowych. Także na takich platformach jak Skillshare czy Udemy istnieje bardzo dużo, bardzo dużo <laughs> informacji i naprawdę jakościowych filmików na dowolny temat. I to kosztuje czterdzieści złotych miesięcznie i no musicie się zgodzić, że to o wiele tańsze niż kupować, niż płacić za korepetycje. I ostatni punkt, o którym chciałabym Wam powiedzieć, to dyscyplina. Były żołnierz Jocko Willink mówi, że dyscyplina to swoboda. W jego rozumieniu, jeśli człowiek chce mieć więcej wolności w życiu, to musi mieć więcej dyscypliny, a lepiej jeszcze powiedzieć samodyscypliny.
Zostań, Ruby.
Zostań.
Dostosujmy to do naszej rzeczywistości. Jeśli chcemy uczyć się online i nie jechać na zajęcia półtorej godziny, to musimy wstać o siódmej, o ósmej odpalić laptopa i słuchać, notować, co mówi wykładowca po drugiej stronie ekranu. Trzeba wyłączyć wszystkie rozpraszające powiadomienia, wyłączyć Instagrama na, na ten moment, kiedy pracujecie czy yy, uczycie się. Całkowicie skupić się na otrzymywaniu informacji, skupić się na jednym jakimś zadaniu. I właśnie dyscyplina to jest jakby zbiór tych wszystkich poprzednich punktów. Dobra, z mojej strony to wszystko. Mam nadzieję, że ten filmik pomógł zmotywować się do działania, żeby zacząć się uczyć w końcu. <laughs> Piszcie w komentarzach, jak radzicie sobie z kwarantanną, czym się zajmujecie, jestem bardzo ciekawa. I życzę Wam zdrowia, no i owocnej nauki. Dziękuję, że dotarliście do końca. Miłego dnia i do zobaczenia.